Siemano ludziska, z tej strony Cadi, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Zapomniany Świat. A dzisiaj... What the...
Siemano wszystkim, z tej strony Iceman i ja dzisiaj nagrywam z bratem o, odcinek, nasz pierwszy chyba, razem nagrywamy.
No, a jak?
<laughs> No i dzisiaj będziemy ścinać yy, drewno.
Tak, dzisiaj będziemy ścinać sobie z tej naszej kopalnianej wysepki yy, drewno i zbudujemy tutaj domek dla nas, a przynajmniej takie są plany. Dobra, no to do dzieła i ścinaj drewno.
Dobra, ścinam drewno.
Ja też ścinam drewno.
O Jezu, ale jestem bardzo mądry.
Jesteśmy ko- koksami.
Ścinam drewno yy, kilofem. Super.
U nas to rodzinne, u nas się, <laughs> u nas się ten, u nas się chleb kroi kartą graficzną.
<laughs>
Dobra.
Dobra.
Ogólnie z Icemanem będzie kilka odcinków. Jak chcecie, to polecam. E, jeżeli kto, ktoś z moich...
Napisz, napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej, więcej odcinków ze mną, czy nie chcecie, no nie?
No, o, możecie tak napisać, czy wolelibyście tą serię z nim. Bo wiecie, tak fajniej z kimś jest taką serię Adventure prowadzić. Ile ja mam tego drewna? A, spoko. Jeszcze trochę. Tnij te drzewa.
Nie.
My to jesteśmy takie dwa buraki, nie?
No.
Ile my już tego wycięli?
Fuck. Co to jest?
Ile masz drewna?
Eee, poczekaj, już ci, już ci mówię. dwadzieścia dwa. Eee, <clears throat> dwadzieścia sześć.
To weź to przerób na deski.
Okej. Kurde.
Kurde. Halo jesteś?
Jestem. Kur... <clears throat> Jestem. Ile desek?
Ty, zombie cię bije.
O, o fuck.
<laughs>
Weź, nie strasz mnie, pajacu.
Boże. Dobra, dawaj. Ej, ty jesteś burak, skoro robiłeś deski w tym.
Masz. Wtedy.
Yy, w craftingu. Przecież to możesz na E zrobić, jak naciśniesz E.
No wiem, zapomniałem. <laughs> Zapomniałem.
Tak. Dobra. <clears throat> No to... To ja zrobię te fundamenty, a ty wytnij te drzewa, żeby one nie przeszkadzały.
Okej.
Tylko gdzie my się wybudujemy? Gdzie by się tu zbudować?
Tu możemy, zobacz, dirt zabudujemy i git jest.
No to weź to zabuduj.
No to czekaj, muszę robić dirt. A masz łopatę może?
Nie mam.
No.
A od czego masz miecz?
Mieczem będę ziemię kopał.
<laughs> No a jak?
Może teraz bułką, może oraz tym chlebem będę miecz kopał. Będę ten.
Ty, dobry pomysł, wcześniej na to nie wpadłem.
No właśnie.
Jeżeli ktoś się interesuje tematyką... E, jaką tematyką? Co ja mam powiedzieć? Telefonową?
Android, o światem mobilnym. Jeżeli, jeżeli chodzi, jeżeli, jeżeli chodzi ci o mój kanał.
No, o, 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 proszę! No tak, tak, chodzi mi o twój kanał, takie kulturalne... Gdzie ty, kurde, jesteś?
Kopię ten dirt głupi.
A, takie kulturalne ujęcie. Jeżeli ktoś się interesuje światem mobilnym, to zapraszam na kanał Icemana, gdzie zobaczycie sporo filmów z udziałem telefonów i tak dalej, i tak dalej.
Z udziałem też właśnie Kadiego, Cadi też będzie.
Oczywiście link, link macie w opisie.
No. I zapraszam.
I on na razie jest burakiem, na razie jest burakiem, dopiero rozwija swój kanał, ale...
Zapra-, zapra-, zapraszam, zapraszam też wszystkich na ten, na e, blog galaktyczny kropka p l. Też tam fajnie, też tam piszę. Tak z góry od razu powiem. <clears throat>
Ty, muszę formata strzelić.
Co?
Muszę formata strzelić, bo mam straszne lagi. Nie wiem czemu.
Aha.
Ale to później, ale daję radę nagrywać.
Dobra. A nagrywasz, nie?
No nagrywam, nagrywam cały czas.
Dobra, <laughs> dobra, spoko. No, więc mówię, że jeszcze raz.
Chodź tu, ej, dobra, mam pomysł.
<clears throat> No. <clears throat> Kurde.
Chodź tu, chodź tu.
Konkretnie mówię. Idę. A się biegnę.
Tutaj, zrównaj tą górę z ziemią, a ja tutaj domek nam zbuduję.
Okej.
Ja jestem architektem, ja tutaj się znam. No.
To jeszcze raz powiem, jeszcze raz powiem, bo nie, bo przeszkodził mi mój kochany brat. <laughs> Zapraszam wszystkich na blog galaktyczny kropka p l, tam też piszę.
No.
Link będziecie mieli pewnie w opisie, jak Cadi tam pod...
A pozwolił ci się ktoś reklamować na moim filmiku?
<laughs>
L- lokowanie produktu mi robisz, kolego. Nie no, żartuję, mów se tam, no.
No spoko, już powiedziałem. <laughs> Tylko dodaj tam, wiesz, dodaj do opisu yy, lepiej.
A, no, no.
Bo tam też piszę, więc tam możecie parę moich fajnych materiałów znaleźć.
No.
<clears throat>
Możecie tam zobaczyć, co on sobie tam tworzy.
No.
E, wiesz co, ja łopatę zrobię.
Kurde. Masz łopatę?
Szwajzę, nie mam patyków.
To zapa- no weź tą krowę głupią. No, w końcu. Dobra, ja z...
Chcesz łopatę?
No, ale ja już kończę już, ale możesz dać.
No to masz, e. Ale jeszcze wyrównasz coś czy coś.
No.
Masz.
Oj, dobra.
Dobra.
Dzięki.
Ja idę tam to zrobić. Ten domek miał być minimum dziesięć na dziesięć, ale ja zrobię taki większy. Żebyśmy się zmieścili we dwóch. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, cicho!
Ale ja ogólnie...
osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. jedenaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Fuck it. Fuck.
Gdzie ty jesteś?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli domek będzie jedenaście na dziesięć. Powinien starczyć.
Wypadł głupia krowo.
To taki prowizoryczny.
Oj, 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 czy ja spawner zakryję? Nie.
A po co ten spawner tak w ogóle? Do czego on jest? Do monsterów? A po co?
Aha.
Po co tutaj spawner?
No do krów.
O lol.
Buraku. Czekaj, bo ja się pomyliłem znowu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, co?
No wypadł, bo ci zaraz zwalę w wiatr. No bo chyba mnie denerwuje, zawsze bana będzie miała. <laughs> No właśnie, na dostaniesz bana na łeb będziesz miał.
Bana będzie miała.
No ile tu krów jest, ty?
No nie no, co ty? Dobra, to trzeba wykopać i tutaj zrobimy fundamenty w domku.
Ej, zakryłem jaskinię jak coś, dobra?
domku. Co?
Za... Okej,
No nie zakrywaj tego buraku.
okay, to czekaj, tylko tak, tak, żeby to ładnie...
Możesz trochę zakryć, ale nie dużo.
Okej. Żeby to ładnie wyglądało, nie?
Ale ty tego przypadkiem wiesz.
Co?
Nie wiem, coś miałem powiedzieć, ale już nie wiem co.
<laughs> Jezu.
Najchętniej to bym podarł japę.
To drzyj. <laughs>
Nie no, jestem na odcinku, trzeba się ogarnąć.
Nie no, wiesz, pomyśl sobie, że robisz...
Ale tak to normalnie, jak gadamy na Skype'ie, to drzemy japę równo.
No.
Taka prawda niestety, nie?
Takie, takie, na, takie nasze bractwo jest.
No. My jesteśmy cygańskimi braćmi.
<laughs>
My <laughs> syjamskimi.
O Jezu.
O Jezu. Chcesz dirta?
Co?
Do łatania? Ty słuchaj, chodź tu, masz dirta, będziesz łatał. Idź łataj dziury.
Okej. To co ja kurwa jestem łatacz? Ma, ma, ma napisane.
Bóg dał ci dirta, żebyś łatał dziury.
A napisane na czole łatacz?
Co?
Napisane na czole łatacz?
No. Nie, napisane masz na czole Iceman.
Nie.
A tak w ogóle to on ma mojego skina, burak. Ale to dlatego, że jesteśmy braćmi bliźniakami i tak samo wygląda.
Heh.
Proszę bardzo.
<laughs>
Jakiś piękny skin. A tak. O tak, o. Yy... No, co by tutaj jeszcze ciekawego powiedzieć?
Kurde. Krowa.
Buraku. Cukrzany. Halo.
Tak w ogóle to zapraszam na... Yy, zapraszam was do oglądania dalszych filmików mojego brata, bo są naprawdę ciekawe. O.
O, dziękuję ci bardzo. Mógłbym to samo powiedzieć na twoim kanale, ale nie.
<laughs>
Jednak nie. Nie no, żartuję, do niego też wbijajcie.
Nie, bo powiem wam szczerze, że bardzo szybko się jego kanał rozwija.
Nie no, szybko to się nie rozwija, ale...
No nie, w ogóle, stary, pamiętam jak miałeś miesiąc temu dwieście, nie no sorry, półtora miesiąca temu dwieście widzów, a teraz już masz prawie pięćset. No to, nie, w ogóle się nie rozwija. Nie no, w ogóle, stoi w miejscu, naprawdę.
No roz... No rozwija... No można nawet powiedzieć, że idzie w dół.
Dlaczego?
No taki żart, no ty powiedziałeś, że, że, że w ogóle się nie...
A
Nie rozwija, ja powiedziałem, że idzie w dół.
ty to masz żarty, kurde.
Tutaj gdzieś wejście zrobimy, okej. Dobra. Ty, noc się robi, a ja ci łóżka nie zrobiłem. Wiesz, wiesz co tu się zaraz będzie działo?
O fuck.
Masz jakieś pochodnie?
No co ty, przecież ja dopiero, o fuck. Dopiero przecież gram, no to jak mogę mieć?
<laughs> No to powalczymy sobie trochę.
Co? No ja. Super będzie, no, no, no dobra, nie będzie.
No, niestety.
Weź pozdobywaj trochę tego, żarcie.
Ja odcinki gdzieś tak, słuchaj, ja odcinki gdzieś tak będę nagrywał po piętnaście minut.
No dobra.
Jakby co.
Ile już, ile, dobra, spoko, spoko, ale ile teraz już jest?
Słyszysz? Na razie koło siedmiu, nie wiem, bo gadaliśmy ze trzy minuty, zanim zacząłem. O nie, creepery już są.
Co ty gadasz? Gdzie?
No, ze trzy, tam jest jeden, tam drugi i tam gdzieś trzeciego widziałem.
Gdzie? Oto idę. Chodź, creeperku.
Nie, nie, nie!
<laughs> Abeus, papa.
Habeus, Habeus. Strzela cię łucznik.
No pajacu ty. Weź, bo zaraz zde, zdych, zde, ten, zdechnę pajacu.
Ile masz H P?
Dwa serduszka.
Jedz, jedz, bo ty pewnie nic nie zjadłeś, dałem ci jedzenie przecież.
No dałeś mi, ale tylko siedem. Nie bij.
No to jedz, bo żebyś głód sobie zapełnił, buraku.
Nie bij. Nie bij. Okej, nie bij.
Eee, słuchaj.
No.
Kurde.
O fuck, szkielet.
Boże, całą wyspę zaraz rozsadzisz.
Szkielet to chyba nie. Szkielet nie wybucha chyba, nie?
Creeper wybuchł obok, obok ciebie.
Gdzie?
Co za pajac, mam to na odcinku. Jak ty się nie ogarnąłeś, że obok ciebie creeper wybuchł? No tutaj.
A, wtedy wiem. Wtedy wiem.
Kurde, coś mnie strzela. Nawet dwa.
No, mnie też.
Nawet dwa cosie.
No pierdzielony. Zdychaj, śmieciu. O fuck, o fuck, zombie.
Który masz level?
Ja pierwszy, chyba.
Ja trzeci.
<clears throat>
Ale jak tutaj dalej się tak będzie, to...
Buduj to, a ja zabiję tego zombiaka, co idzie na naszą wyspę.
Kogo mam udusić?
Buduj to, a nie uduś to.
A.
O fuck.
Ty, ja tutaj sadzę drzewa.
Prawie bym, prawie bym spadł, ty. Nie, na szczęście miałem shifta włączonego.
Słuchaj. Ja tutaj sadzę drzewa.
No.
Wezmę je, zrobię, żeby szybciej wyrosły, a ty, a ty je zetniesz.
Okej. A po co tak robisz? Aha, dobra.
No, żeby szybciej było, kurde, bóg.
Dobra, weź, weź tych creeperów głupich.
Bo ja już desek nie mam.
I creeper tam na tym jest.
<laughs> Gdzie? Na moście, no.
No.
Ale będzie beka, jak sobie wbije na tą naszą wyspę i rozwali się ten dom.
No chciał, weź, weź, przestań.
<laughs> A on się śmiał.
No to by było, to by było żałosne.
A tak w ogóle laguje? Laguje czy nie? <clears throat>
Mm, no nie, nie, nie za bardzo.
To dobrze.
Nie wiem czemu, czemu tak nagle zaczęło mało F P S-ów być, ale...
Ale już masz więcej? <gasps> Zombie! O Jezu.
Ty nie ubijaj zombiaków, tylko drewno mi dawaj.
No czekaj, robię to, robię.
Dawaj mi to, co masz.
Czekaj, zombie idzie.
No to co z tego, ja go ubiję? Ach. Się męczyć z głupim...
Plecy masz, plecy.
Gdzie?
<laughs>
Się męczyć z głupim zombiakiem.
A to fajnie wyglądało tak.
Dawaj, dawaj ten.
I już. <laughs> Czekaj, jeszcze ogarnę to.
Dawaj ten drewno. Dawaj drewienko, no.
Czekaj.
Dawaj to, co masz, ale tnij resztę, dawaj, no.
Czekaj, czekaj chwilę.
No dawaj, nie czekaj, bo ja już nie mam drewna, nie rozumiesz?
A dobra, czekaj, to już daję. O fuck, pająk!
No nie, no co ty?
Nie zauważyłem go. O Jezu, creeper, uważaj z tyłu. <laughs> Creeper z tyłu.
Co? Wybuch?
No.
Łataj. O Jezu, jak przywalił, dałem ci tyle dirta. O Jezu, drugi w domku!
No pozdro.
Leci, leci, no uciekaj. Leci! Nie, no na mnie idzie. Na mnie idzie.
<laughs> Jak to wygląda?
Come on! Come on!
Tu są zombiaków, tyle jest tu.
Yeah! Dead no! Szwajze!
Fuck, pomóż mi. Pomóż, to ile to jest zombiaków.
Zdychaj tam!
<laughs> Ty śmieciu. Pająk!
O Jezu! O Boże! Ile tego jest?
Gdzie, gdzie to?
O Boże!
O stary.
Już ich walę! O Je- zepchnie mnie z wyspy zaraz.
Kurde, jaka masakra była. Przez te głupie zombiaki. O, creeper na moście, idę na most. O, mam punkty, drugi level mam już. Tylko patrz na mnie, patrz, krowę zwalę. <laughs> O. Dobra. Ty, budujesz ten domek?
Co?
Budujesz ten domek?
No buduję cały czas, ale ja go w tym odcinku nie skończę.
No dobra, spoko.
Albo wiecie co, zrobimy tak. Słuchajcie, moi super kochani i w ogóle widzowie wielmożni i takie tam.
<laughs>
Ty masz strzałę w nodze.
Co?
No, a ja nie mam. Nigdzie. Zrobimy tak, moi kochani. Chodź tu, chodź tu, buraku.
Nic nie mam, pajacu, co ty gadasz.
Stań, stań koło mnie.
No.
No, ale stań tak samo jak ja.
A no.
Eee, żegnamy się w tym odcinku. W następnym domek już będzie stał i wybierzemy się na jakąś małą przygodę. Co ty na to?
No dobra, spoko.
No, tak więc ja się z wami żegnam.
No to ja...
Do zobaczenia. Trzymajcie się.
Siema, siema.
<laughs> Cześć. No a ty się pożegnaj też.
No siema wszystkim na razie.